16:30. Robert Coriol mieszkał na przedmieściu, w parterowej willi. Z wejściowych drzwi mały korytarz wiódł do obszernego holu, w którym skupiało się za dnia życie rodzinne i z którego czworo drzwi wiodło do oddzielnych pokoi, piąte drzwi do wspomnianego korytarza, a szóste do kuchni, ubikacji i łazienki. Na środku holu stał stół, secesyjna kanapa i cztery krzesełka, obite, podobnie jak ta kanapa i wygodny fotel, czerwonym wypłowiałym pluszem. W momencie, od którego ta historia może nas interesować, łysy, osiemdziesięciokilkuletni staruszek o twarzy zwiędłej i przebiegłej siedział przy stole z lupą zegarmistrzowską w oku, pochylony nad podróżnym budzikiem ułożonym na skrawku płótna. Budzik oraz kilka innych zegarków oświetlała biurowa lampa z elastycznym ramieniem. Starzec nazywał się Arkadiusz Coriol, był ojcem Roberta i Marcina. Robert siedział na kanapce obok swej żony Pauliny, kobiety już nie młodej, ale jeszcze interesującej i zapewne przesadnie dbającej o siebie. Miała duży temperament ujawniający się w ruchach niespokojnych i w sposobie mówienia. Nosiła krótką spódniczkę odsłaniającą połowę uda. Kiedy siedziała z nogą założoną na nogę, starała się pokazać jak najwięcej tego uda. Drażniło to Roberta, bo od czasu do czasu pociągał on za spódniczkę Pauliny, starając się przysłonić odsłonięte miejsce ponad zapięciem podwiązki przytrzymującej pończochę. Nim zjawiłem się w domu Roberta, rozegrała się tam scena, którą pragnę odtworzyć na podstawie zebranych później informacji. Jeżeli w gwiazdach stoi, powiedział Arkadiusz, że Marcin dzisiaj umrze, to znaczy, że umrze. Przed przeznaczeniem nikt nie uciekł. Arkadiuszu, powiedział Robert, mówisz głupstwa. Stary już jesteś i dlatego mówisz głupstwa. Głupcy, Arkadiusz spojrzał na Paulinę, nie zauważą nigdy mądrości. Przyjdzie dzisiaj ten twój Franio? Dziadku, zdenerwowała się Paulina. Dlaczego mój? Robert, powiedz ojcu. Przyjdzie, powiedział Robert. Umówiłem go z Marcinem. I wymyśliłeś, że Franio może coś załatwić? Robert zbliżył się do Arkadiusza. Nie, staruszku. Chcemy wydusić trochę forsy od Marcina. Franio uważa, że te listy to zwykłe pogróżki bez pokrycia. Wiedziałem, że Franio nic tu nie poradzi. Ale jutro powiemy Marcinowi, że to Franio go uratował, za naszym pośrednictwem. I Marcin odpali trochę grosza. Masz ty główkę do takich rzeczy, niezłą główkę. Ale co wam z tego, jeżeli oni Marcina zakatrupią? Pieniądze weźmiemy od Marcina dzisiaj. Do północy czasu niewiele, a powiemy Marcinowi, że Franio musi pochodzić za tym i mieć gotówkę przy sobie, żeby komuś do ręki pogadać o tych listach. Jak Marcin nie zginie, to pieniążki nasze. Jeżeli zginie, to także nasze, bo umarli nie odbierają pieniędzy. Paulina przenosiła wzrok z siwego starca na swego męża, z chytrych i okrągłych oczu dziadka na podłużne i złe oczy Roberta. Boże, jak wy rozmawiacie? Przecież chodzi o życie człowieka. A wy tak na zimno i z takim spokojem, jakbyście naradzali się, czy zarżnąć koguta na obiad, czy nie. Wstała i otworzyła okno.
Paula, powiedział Arkadiusz, co ma się stać, zawsze się stanie i nic nie pomoże, czy będziemy mówić na zimno, czy na gorąco. Czasem myślę, że to ty piszesz listy do Marcina. Może razem z Beatą. Znam kobiety i wiem. Dziadkowi pomieszało się na strychu. Paulina stuknęła się palcem w czoło. To raczej do dziadka podobne. Dobrze, Robert, Arkadiusz zachichotał, żeś powiedział, co obmyślacie z Franiem. Dobrze wiedzieć o czymś takim. Paulina podeszła do Roberta. Dziadek to straszny gaduła, wszystko może zepsuć. Niepotrzebnie powiedziałeś. Ech, Paula, Paula, zaśmiał się Arkadiusz. Czy potrzebnie, czy nie, o tym tylko gwiazdy wiedzą. A ty, Robert, daj sobie spokój z Franiem. Temu łazikowi twoja żona za bardzo się podoba i dlatego Franio tak się koło ciebie kręci. Jesteś! Krzyknęła w uniesieniu Paula i nagle urwała, bo rozległ się głośny dzwonek natarczywy i przerywany. Otwórz, Paula, odezwał się zaniepokojony Arkadiusz. Drzwi są otwarte, powiedział Robert. Przenikliwy dźwięk dzwonka nagle ucichł. Ktoś powoli otwierał ciężkie wejściowe drzwi. 17. Do holu weszli dwaj mężczyźni. Jeden w szarym garniturze, drugi w mundurze kaprala milicji z teczką w ręku. I po co ten hałas? Zapytał Arkadiusz, wkładając do oka zegarmistrzowską lupę. Po co dzwonić, kiedy drzwi otwarte? Niespodzianka, powiedział kapral, patrząc z zainteresowaniem na wstającą z kanapki Paulinę. Kto ma czyste sumienie, nie boi się nagłego dzwonka. A to jest, wskazał mężczyznę w szarym ubraniu, sam inspektor Anioł. Inspektor skłonił głowę. Ja jestem kapral Filipek. Na imię Ludwik, tak rodzice wymyślili. A to, wskazał inspektorowi obecnych, Arkadiusz Koriol, Robert Koriol oraz Paulina, żona wyżej wymienionego. No dobrze, odezwał się Robert. Jest nam bardzo miło, ale może pan inspektor wyjaśni, co to ma znaczyć. Czy można usiąść? Zapytał inspektor Anioł. Ależ tak, zawołała Paulina. Oczywiście, proszę bardzo. Naturalnie, istotnie, niech pan... Inspektor usiadł na pluszowym krześle. Dotknął frędzli, którymi obity był spód siedzenia. Po mojej matce, powiedziała Paulina. Te krzesła. Nie lubimy fabrycznych mebli, wszystkie jednakowe. To straszne. Paula, mruknął Arkadiusz, ty i tak nic mądrego nie powiesz. Niech lepiej mówi pan inspektor. On jest jakby widomym znakiem przeznaczenia i na ogół działa w jego imieniu. Proszę państwa, powiedział inspektor. Tak niefortunnie się złożyło, że od tej chwili każdy może wejść do tego przytulnego mieszkania, lecz nikt nie może stąd wyjść. Ale, zapytał Robert, dlaczego? Chciałbym obejrzeć pokoje, odezwał się kapral, naciskając klamkę pierwszych drzwi. Uchylił je i zajrzał do środka. Czy panowie kogoś szukają? Zapytała Paulina.
Nieuczciwego obywatela, który jest wmieszany w przemyt platyny, wyjaśnił anioł. Mogę jeszcze dodać, nie uchybiając tajemnicy służbowej, że celnicy znaleźli u pewnego turysty rzekomo srebrny łańcuch. Był wykonany zapewne z tej przemyconej platyny w jakiejś firmie zegarmistrzowsko-jubilerskiej. Tak zeznał pechowy turysta. Arkadiusz utkwił małe okrągłe oczy w twarzy inspektora. Naprawiałem kiedyś łańcuch platynowy do zegarka. A jakże? Ze starego zatrzasku, który był cechowany, zrobiłem nowy, bo tamten się złamał. Jeśli tak, uśmiechnął się inspektor, to bądźmy dobrej myśli, bo ta historia zakończy się pogodnie. Panowie są bardzo weseli, powiedział Robert. Inspektor przestał się uśmiechać. Panie Robercie, nasza służba jest piękna, ale ciężka, przykra i niekiedy smutna. Musimy się więc ratować dobrym humorem. Ufamy pewnym ludziom, a nagle okazuje się, że nie byli godni zaufania. Wierzymy bezgranicznie zeznaniom świadka i nagle stwierdzamy, że nas okłamał. Liczymy na czyjąś nieskazitelną uczciwość, a oto dowiadujemy się, że ten najuczciwszy ukradł coś lub kogoś oszukał. Seria rozczarowań, która mogłaby osłabić w nas wiarę w człowieka, gdyby nie... Wszystko w porządku, powiedział kapral Filipek, zamykając ostatnie drzwi znajdujące się w holu. Nikogo pan nie znalazł? Zapytał drwiąco Robert. Bo też nikogo nie szukałem, odparł kapral. Ten, na kogo pan inspektor czeka, dopiero przyjdzie. Kto? Zawołali Robert i Paulina, a Arkadiusz wypuścił z małego imadełka zwijaną sprężynę, która podskoczyła z wizgotem, odbiła się od oparcia kanapki i upadła na dywan, tuż u jego stóp. Pochylił się, podniósł ją i powiedział. Cały towar zakupuję legalnie i tylko z przydziałów. A więc wszystko skończy się pomyślnie, powiedział inspektor. Jestem najszczęśliwszy, kiedy jakieś podejrzenie okazuje się niesłuszne. Jednak z ubolewaniem stwierdzam, że przestępcy postępują w momencie zaskoczenia tak samo jak niewinni. Przysięgają, że są niewinni. Arkadiusz włożył sprężynę do naczynia z naftą. Paulina przechyliła się na kanapce i podciągnęła kolana. Inspektorze, powiedziała, protestuję przeciw najściu na nasz dom. Czy można gdzieś interweniować? Oczywiście, odparł anioł. Lecz nie może pani wyjść stąd ani skorzystać z telefonu. Na podstawie wiarygodnego doniesienia i wstępnego dochodzenia otrzymaliśmy zezwolenie prokuratora. Przebywamy więc pod dachem państwa legalnie i praworządnie. Kto doniósł? Wtrącił się Robert, obciągając zbyt wysoko podciągniętą spódniczkę Pauliny. Żądam wyjaśnienia. Nazwiska. Szef słyszał? Zapytał kapral. Inspektor rozłożył ręce. Ale na jakiej podstawie? Denerwował się Robert. To godzi w nasz honor. Nie możemy sobie pozwolić na takie... Tak, podjęła Paulina. Mąż nie może sobie pozwolić. Proszę państwa, odparł spokojnie anioł. Stwierdzam z ubolewaniem, że nasi ludzie są omylni. Jednak do omylności w sprawach ziemskich przyznaje się nawet Ojciec Święty.
To nie jest argument, rzekł Robert. Co to za argument? Mąż, dodała Paulina, nie uznaje papieża i uważa, że kardynałowie powinni chodzić boso i w łachmanach, jak apostołowie. Apostołowie chodzili w sandałach, wyjaśnił Arkadiusz. Słusznie, potwierdził anioł. Nie znalazłem też w piśmie wzmianki o łachmanach. Nadmiar religijnej wyobraźni podsuwa wiernym wzruszające, lecz i naiwne pomysły. Cieszy mnie, panie Arkadiuszu, pańskie teologiczne wykształcenie. Uwaga o sandałach apostołów była słuszna. Spodziewam się, że z pożytkiem spędzimy czas, który nam pozostał do jutra rana. To jest nieuniknione? Zapytał Robert. Jak ludzkie zbrodnie, powiedział inspektor Anioł. Czy pan zastanawiał się kiedyś nad tym, że nasza praca sprowadza się w myśl najstarszych wierzeń ludzkości do istoty walki dobra ze złem, Ormuzda z Arymanem, do starcia elementów równowagi i ładu z elementem chaosu i dezorganizacji? Odwieczny i nieunikniony antagonizm tych sił utrzymuje nasz świat w równowadze. Kiedy ktoś popełnia zbrodnię, równowaga ta, na której wspiera się świat, zostaje zachwiana. I wtedy zjawia się oficer śledczy lub detektyw, mściciel reprezentujący prawo, który uparcie i z nieubłaganą cierpliwością zdąża od zwłok ofiary do ujęcia mordercy. Zwłok? Tylko tyle, podchwycił zaskoczony Robert. Kiedy wstaję rano, nigdy nie spodziewam się, że zobaczę trupa. A jednak każdego dnia znajdujemy trupa. Przynajmniej na szosie lub w rozbitym samochodzie, już nie mówiąc o umyślnych morderstwach. Należy dodać, panie Robercie, że czasem ten wysłannik ładu zjawia się po to, by przeszkodzić morderstwu. Widzisz, Robert, odezwał się spoza stołu Arkadiusz, że nie warto zadawać się z takimi łobuzami jak Franio. Wtedy Paulina. Arkadiusz plecie głupstwa. Franio jest przyzwoitym młodym człowiekiem i nie ma nic wspólnego z interesami męża. Wynika stąd, podjął anioł, że gdyby Franio miał coś wspólnego z interesami męża, wówczas byłby nieprzyzwoitym młodym człowiekiem? Żona wcale tak nie myślała, powiedział Robert. Ona chciała tylko powiedzieć... W tym momencie spojrzał na odsłonięte uda Pauliny. Jak ty siedzisz? Popraw to zaraz. O Boże, jęknęła Paulina, obciągając lekko spódniczkę. Pan inspektor wcale się nie patrzył. Teraz jest taka moda. Czekałaś, aż popatrzy, tak? Robert, Paulina zmieniła temat. Zadzwoń do Marcina. Powiedz mu, żeby nie przychodził. Szef słyszy? Zapytał kapral. Ale mąż musi odwołać, zaczęła Paulina. Inspektor wzniósł dłoń. Już niczego nie można odwołać. Jeżeli rzuciliście jeden kamyk, potoczy się lawina. Nie przewiduje się w podobnych okolicznościach odwoływania umówionych spotkań za pośrednictwem telefonu, ani w żaden inny z możliwych sposobów dostępnych człowiekowi. Mam na myśli również gołębie pocztowe, sygnały dymne i wystrzeliwanie sygnalizacyjnych rakiet. Jest to zgodne nie tylko z przepisami, ale również ze zdrowym rozsądkiem. To jednak jest oburzające, powiedziała Paulina. I nieuniknione, uzupełnił inspektor Anioł. Paula, odezwał się Arkadiusz, przyrządź panu kawę.
Podoba mi się pański sposób wysławiania, powiedział anioł. Wszyscy dziś mówią, zrób kawę. A przecież kawę trzeba przyrządzić. To słowo precyzyjniej oddaje istotę zabiegu. Więc zrobić, Paulina podkreśliła ostentacyjnie to słowo, kawę czy nie? Dziękujemy, odparł anioł. Mamy w termosie. I zaopatrzyliśmy się w odpowiednią ilość kanapek. No to zrobię kawę dla nas. Chyba można. Kapral Filipek zerwał się ochoczo z miejsca. Pomogę pani przygotować i przynieść. Uprzejmie dziękuję. Sama udźwignę 3 filiżanki. Znowu sytuacja, powiedział inspektor, której przepisy nie przewidują. Kapral musi pani towarzyszyć. Paulina żachnęła się. No to może do ubikacji pan kapral także będzie ze mną chodzić. Jak pan to sobie wyobraża, inspektorze? Szef słyszał? Zaśmiał się kapral. W takim wypadku, uprzejmie wyjaśnił anioł, raczej wyjątkowym i nagłym, kapral zaczeka pod drzwiami. To przykre. Jak dla kogo? Co pan w ogóle wie o miłości? Drogie dziecko, zaśmiał się inspektor, niech panią nie myli niebiańskie brzmienie mego nazwiska. Istnieją również upadłe anioły, ale to nie temat na rozmowę w takim gronie. Możemy porozmawiać na osobności. Nie możemy, zaprzeczył anioł. Wolno mi rozmawiać tylko w obecności świadków. Wspomniałem już, jak wiele kolców ma nasz zawód. Nazwałbym to powołaniem zmuszającym do rezygnacji z wielu przyjemności dostępnych innym ludziom. Arkadiusz zachichotał. Paulina odwróciła się w jego stronę. Z czego dziadek się śmieje? Nie wstyd dziadkowi? Paula, wykrztusił. A niech was. Zawsze mówiłem, że jest przeznaczenie. Chcieliście rozmawiać z Marcinem o tych listach, ale inaczej było w gwiazdach pisane. Arkadiuszu! Krzyknął Robert. Inspektor wstał. O to chodzi. Porozmawiamy teraz o listach.